Daj sobie czas, aby znaleźć komfortową pozycję. Pozycję, która jednocześnie pomoże Ci być obecną. Z prostymi, ale nie sztywnymi plecami. Głową w jednej linii z kręgosłupem. Możesz przybliżyć brodę w kierunku mostka. Ramiona opuszczone i zrelaksowane, na tyle, na ile to możliwe. Przypomnij sobie o intencji, że nie próbujemy w medytacji dostać się dokądkolwiek lub osiągnąć jakiś specjalny stan. Nie próbujemy nawet się zrelaksować. Raczej otwieramy się na rzeczy takie, jakie już są. Z ciekawością, życzliwością, może nawet ze współczuciem, gdy są bolesne. A więc wystarczy, że jesteś teraz. Chwila po chwili. Dokładnie taka, jaka jesteś. Może niespokojna, może znudzona, a może zmęczona lub zdenerwowana, albo ciekawa lub czujna. Najlepiej jak potrafisz, potwierdź swoje doświadczenie i zauważ swoją reakcję na nie. A teraz skieruj swoją uwagę na oddech, kiedy napełnia i opuszcza ciało. Zauważ fizyczne doznania związane z oddechem. Być może w okolicach nosa albo na tyle szyi, w klatce piersiowej albo w brzuchu. Zauważ, gdzie czujesz oddech najłatwiej. Gdziekolwiek to jest, pamiętaj, aby utrzymywać uwagę w tym jednym miejscu, zauważając doznania związane z wdechem i doznania związane z wydechem.
Nie staraj się kontrolować oddechu w jakikolwiek sposób. Po prostu pozwól oddechowi samemu oddychać, przyjmując akceptacją to, jaki w tej chwili oddech jest. Być może przez kilka chwil będziesz chciała skoncentrować uwagę na doznaniach związanych głównie z wdechem. A teraz pozwól wdechowi przejść na drugi plan i skoncentruj się na moment na doznaniach związanych z wydechem. A teraz pozwól sobie wrócić uwagą do pełnego cyklu oddechu, bądź z wdechem, bądź z wydechem. Być może zauważysz także krótką przerwę między wdechem a wydechem i wdechem a wdechem. Od czasu do czasu zauważysz, raczej prędzej niż później, że twoja uwaga oddala się od oddechu. Rozpraszają nas myśli, fantazje, wspomnienia, dźwięki, uczucia, cokolwiek. Zobacz, czy możesz być świadoma, że twoja uwaga nie jest już przy oddechu. I kiedy tak się stanie, po prostu zauważ, gdzie zawędrował umysł. A potem delikatnie skieruj go z powrotem do oddechu. Wracaj do wdechu i do wydechu.
Umysł będzie wędrował znowu i znowu i znowu. Nasze zadanie polega za każdym razem na tym samym. Zauważyć, gdzie powędrował i jeszcze raz sprowadzić go z powrotem, bez krytykowania się i osądzania z tego powodu. Po prostu wracaj, raz za razem i zaczynaj z każdym kolejnym oddechem. W pewnym momencie, świadoma cały czas swojego oddechu, rozszerz łagodnie uwagę, by objąć cały wdech i cały wydech. Podążaj więc za wdechem od czubka nosa, gdzie zaczyna wchodzić do ciała, poprzez szyję, klatkę piersiową i brzuch, a potem od brzucha, poprzez klatkę piersiową, szyję i nos znowu. Podążaj uwagą za oddechem w tych wszystkich obszarach oddychania. Możesz oprzeć swoją uwagę na oddechu, tak jak na kolumnie. Wdech i wydech, chwila po chwili.
W pewnym momencie znowu rozszerz uwagę, aby objęła całe Twoje ciało, siedzące tutaj. Oddychaj. Świadoma doznań związanych z oddechem, ale także innych doznań, które czujesz teraz z ciała. Być może kontakt stóp z podłogą albo pośladków na krześle, rąk na udach, albo jeszcze zupełnie innych wrażeń. Świadoma całego krajobrazu doznań w swoim ciele teraz. Zauważ, jak czasem możesz skupić uwagę na pojedynczych doznaniach w określonym regionie ciała. Zbadaj z ciekawością, co tu teraz jest. Zauważaj doznania w doznaniach albo ich zmianę, gromadzenie się lub przepływ doznań, chwila po chwili. Nie szukaj przyjemnych doznań, nie unikaj nieprzyjemnych.
W podobny sposób jak badasz dominujące doznania w określonych częściach ciała, możesz, jeśli masz ochotę, czasami rozszerzać uwagę, aby utrzymywać całe ciało w świadomości. Jakie to doznanie czuć ciało jako całość? Pamiętaj, że nie ma jakiegoś jednego właściwego sposobu, żeby odczuwać swoje ciało. To, w jaki sposób je odczuwasz, jest tym właściwym, bo właśnie teraz się wydarza. Może jego ciężar, może bryłę ciała, może doznania ze skóry. A teraz, zanim przejdziemy do kolejnej części medytacji, zbadamy kilka opcji w ciele, abyś mogła wybrać miejsce, do którego będziesz mogła wracać, gdy poczujesz potrzebę odzyskania równowagi. Taką stabilną kotwicę w ciele lub w oddechu. A więc znajdź swoją kotwicę. Może to będą stopy albo kolana, a może doznania z ud i pośladków, albo doznania z dłoni lub opuszków palców, a może oddech tam, gdzie czujesz go najłatwiej, lub jeszcze coś innego. To, co w tym momencie jest dla ciebie wyraźne i stabilne.
I czasami tak się zdarza, że w czasie medytacji pojawiają się myśli lub uczucia, które porywają naszą uwagę daleko, daleko od tego, gdzie chcemy, aby była. Może tak jest dzisiaj u ciebie. Do tej pory instrukcja mówiła, żeby zauważyć, że uwaga oddaliła się od oddechu, uświadomić sobie, co ją porwało, a następnie łagodnie zawrócić uwagę do oddechu lub do ciała. I to jest jedna opcja reagowania. Teraz, jeśli masz ochotę, możemy wypróbować nowy sposób odpowiadania na silne myśli lub emocje. Szczególnie jeśli zauważysz, że te same myśli i emocje porywają cię ponownie w koło i w koło i w koło. Mamy wtedy nową możliwość, żeby najlepiej jak umiemy wrzucić uwagę do ciała i zauważyć, gdzie w ciele może pojawiać się jakieś napięcie, trzymanie lub inne reakcje w odpowiedzi na te powracające myśli lub emocje. Więc jeśli teraz przychodzą rozpraszające myśli i uczucia, możesz zbadać tę nową drogę odpowiadania na nie, zauważając, gdzie wzrastają w ciele. Jeśli zauważysz jakiekolwiek doznania w ciele, to łagodnie skieruj uwagę do tego regionu, tak jak robiłyśmy to w skanowaniu ciała. Możesz oddychać do nich lub z nimi. Nie po to, by je zmieniać, ale by je delikatnie badać z oddechem. Co tu teraz jest? Co się dzieje? Otwierając się delikatnie i łagodnie, może nawet ze współczuciem na to, co już tam jest. Być może będziesz miała ochotę położyć rękę w tym miejscu ciała, by dać sobie uwagę pełną troski i współczucia, mówiąc łagodnie do siebie samej: to jest okej. Pozwalam sobie to zbadać. Pozwalam sobie być otwartą na to. Pozwalam sobie to czuć. Cokolwiek to jest.
Obejmuj te wrażenia łagodną świadomością, z wdechem. Pozwalaj im mięknąć z wydechem. Następnie, jeśli intensywne doznania przestaną przyciągać Twoją uwagę, po prostu powróć do doznań związanych z siedzeniem lub oddychaniem. Jeśli nie masz w tym momencie przykrych myśli lub uczuć, a chciałabyś poeksperymentować z tym nowym sposobem odpowiadania, możesz, jeśli sobie życzysz, przynieść na warsztat umysłu sytuację, która jest dla ciebie obecnie trudna. Pamiętaj, żeby na początku nie było to coś przytłaczającego. Wystarczy 3, 4 na skali od 0 do 10. Może jakieś drobne nieporozumienie lub wspomnienie, albo jakaś niedokończona sprawa lub nierozwiązany problem. I pozwól temu pobyć w swoim umyśle przez moment, aby ożyło. Kiedy przykra sytuacja przyjdzie w umyśle, przenieś uwagę do ciała i zauważ, co pojawia się w ciele. Możesz zauważyć jakieś wrażliwe poruszenie, napięcie lub inne doznania oraz swoją reakcję na nie. Celowo skieruj swoją uwagę na ten rejon ciała, w którym doznanie jest dominujące, otwierając się na nie. Gdy to wydaje się zbyt trudne, wróć do swojej stabilnej kotwicy na moment, a potem, jeśli zechcesz, sprawdź, czy możesz zbliżyć się do trudności w ciele, choćby tylko na obrzeża doznania, pamiętając, że możesz wracać do kotwicy tyle razy, ile potrzebujesz.
Otwieranie się na doznanie może polegać na oddychaniu do tej części ciała na wdechu lub na wypuszczaniu z niej powietrza na wydechu oraz na badaniu samego doznania, na przyglądaniu się, w jaki sposób jego intensywność rośnie lub opada z biegiem czasu. Kiedy uwaga ustabilizuje się na intensywnym doznaniu, pomocne może być mówienie sobie od czasu do czasu na wdechu: cokolwiek to jest, już tam jest, to w porządku z tym pobyć. Następnie pozostajemy ze świadomością tych doznań cielesnych i naszego stosunku do nich, oddychamy z nimi, akceptujemy je i pozostawiamy własnemu biegowi. Warto powtarzać sobie: cokolwiek to jest, już tam jest. To w porządku pozwolić sobie to czuć. I z każdym wydechem otwieramy się na te doznania, mówiąc: otwieram się, przyzwalam. Pamiętaj, że nie musisz tego lubić. To jest w porządku nie chcieć tego doświadczać. Możesz sobie powiedzieć: to jest w porządku, że tego nie lubię, ale pozwalam sobie to poczuć, skoro już jest. Możesz, jeśli masz ochotę, położyć rękę na ciele, gdzie doznania są najbardziej intensywne, by przypomnieć sobie o postawie życzliwości i łagodności dla siebie, może nawet współczucia. Kiedy zdasz sobie sprawę z tego, że doznania cielesne nie przykuwają twojej uwagi w takim samym stopniu, po prostu wróć uwagą do oddechu lub do ciała, jako głównego przedmiotu medytacji. Osadź się na kilka chwil w doznaniach związanych z wdechem i wydechem lub w takim kontakcie z ciałem, który cię ugruntowuje i osadza w bieżącej chwili.
Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, to na koniec tej praktyki zapraszam Cię do tego, żeby skoncentrować się na samym oddechu albo na ciele, tam gdzie czujesz, że możesz po prostu przez chwilę pobyć, odzyskać równowagę, uspokoić umysł. Być może nawet podziękować sobie za czas i uwagę, jaką sobie dałaś. Kiedy będziesz gotowa, powoli zakończ tą praktykę, łagodnie otwórz oczy, rozejrzyj się po pomieszczeniu i wróć do swoich codziennych aktywności.